No cześć, witam Was ponownie. Jesteśmy po śniadaniu i tak jak obiecałem, w drugiej części planujemy iść na dół i zrobić rozpoznanie na dole. Także ruszamy naszą ścieżką dramatyczną z wczoraj i sprawdzamy, jak tutaj wygląda plaża. Także idziemy. W dół jak się schodzi, to to nie wygląda aż tak strasznie, ale samochodem jak się wjeżdża na górę, jest ostro. Wygląda, że dotarliśmy do plaży. Zaraz zobaczymy, czy dużo jest ludzi i jak głęboka jest woda. No, pierwsza kąpiel w chorwackim morzu zaliczona. Woda ciepła, chociaż tak jak pamiętam z poprzedniej wizyty, to powinna być cieplejsza, ale może jest to spowodowane tym, że wczoraj padało. Dobra, wracamy. O, jeszcze zahaczyliśmy o drugą plażę. Też wygląda całkiem spoko. Może jest troszkę bardziej brudna, może nie jest taka super czysta, ale za to jest piaszczysta i jest płycej dla takich, którzy lubią pomoczyć nogi tylko w wodzie, a nie pływać. Chyba widać ten klasztor, do którego będziemy chcieli pójść tam gdzieś. Zobaczcie, przybliżę, może będzie widać.
Może tam wyjdziemy. Zajebisty street food. No powiem Wam, że łatwo nie jest podejść pod tą górkę, więc wiem, co czuł wczoraj mój samochód. No i cóż, lekcja. Zawsze coś za coś. Fajny widok, fajne odosobnienie, ale kosztem tego jest ciężkie wejście, ciężki powrót do domu. No, w końcu dotarliśmy, wymęczeni, więc należy się nagroda 0-0. Odpoczywamy i zobaczymy, co będziemy robić w dalszej części dnia, ale myślę, że raczej nie będziemy pod górkę wchodzić piechotą, raczej będziemy jeździć autem. Dobra, odpoczywamy.